Siemanko, witam was w odcinku dziesiątym z serii Gothic Ciekawostki. Jak widać, mamy jak póki co tylko takie rzeczy. Zaraz wam pokażę, jak dostać się na statek i co możemy na nim znaleźć. E, wchodzimy na linę. Wybieramy styl chodzenia. Właściwie to zmieniamy na tryb chodzenia. No i wchodzimy na e, okręt pala-, paladynów. Wskakujemy. Dobra. Tutaj zeskoczę jakoś. Zejdźmy w dół. Zaraz wam pokażę, co tutaj możemy przykładowo znaleźć. No, kilka mikstur, kilka skórzanych mieszków. Tutaj zauważamy kolejny jakiś pierścień nawet. Łójkę to szczura i mikstura. No więc podsumujmy. E, znalazłem tutaj eliksir leczniczy, eliksir many, eliksir siły, eliksir miksturę szybkości, e, jakiś pierścień, łójkę to szczura, dwa skórzane mieszki. Jako bonus pokażę wam ukryte miejsce, w którym też znajdziemy kilka rzeczy. Ok, wspinamy się tutaj. Yy, ogólnie miejscówka znajduje się nad jaskinią orka. Wskakujemy. Mamy tutaj miksturkę, jakiś mieczyk, yy, dwa pierścienie. No i zaraz wam pokażę, co tutaj jest. Krótki miecz yy, straży, miksturka lecznicza, eliksir leczniczy i dwa takie pierścienie. Jeden pierścień mocy, który nam daje siły plus trzy, a drugi ochronę przed bronią plus trzy. No dobra, no to by było na tyle, to był odcinek dziesiąty, na razie.